Dzień dobry. Dzień dobry. Martin Lechowicz, program Odwyk, a tak naprawdę to tylko wydanie chrześcijańskie jest. Niedzielne kazanie dla ludzi, co im się w kościele nudzi, bo tam nic nie mogą znaleźć ciekawego, same oczywistości i tak dalej. Ja wam coś powiem, co jest mniej trochę oczywiste i powiem to szybciej, w skrócie, bo po co sobie tracić czas. To jest coś do myślenia. Do myślenia dzisiaj mam taki temat. Jak się czyta w Biblii, o co chodzi w ogóle w tym życiu chrześcijańskim, po co my tu jesteśmy, no to można dojść do wniosku, i to całkiem słusznego, że jesteśmy, żeby wydawać owoce. To znaczy, żeby był jakiś pożytek z nas, nie? No i niektórzy mówią, że żyjemy tutaj po to, jako chrześcijanie, żeby chwalić Boga. No to jest głupie, bo możemy chwalić Boga, jak się powiesimy, prawda? I już potem mamy całą wieczność na chwalenie Boga, a pożytek na ziemi to z tego jest żaden, nie? Bo bez sensu. Po co tracić czas? Jezus jak był na ziemi, to też żył tak, żeby był z niego pożytek, a nie po to, żeby siedzieć i mówić, że Bóg jest dobry i fajny i jaki to jest wielki Bóg, bo z tego pożytek był żaden. Więc on wolał popracować, a czasem sobie tylko szedł w nocy porozmawiać z ojcem gdzieś tam. No i co jakiś czas też sobie rozmawiał, no bo człowiek bez tego ciężko jest wytrzymać ogólnie, synowi, żeby pogadać z ojcem, zwłaszcza że wszyscy na ziemi z perspektywy Jezusa to byli raczej głupi ludzie trochę i trochę niekumaci. I on tak czasem narzekał, że ani wiary, ani mózgu, ani nic, więc on musiał sobie pogadać z kimś, z kim da się pogadać, więc musiał z Bogiem. No, ale nie wiem, czy to nas dotyczy. Ważne jest to, że pożytek jest kluczową tutaj rzeczą na ziemi. Jezus to nazywał i jakoś tak porównał to, co mamy robić i ten nasz pożytek do owoców. Owoce mamy przynosić, inaczej mówiąc. No i tak sobie ludzie myślą o tych owocach i to akurat powszechnie wiadomo, jak ktoś chrześcijanin to coś tam wie i przeczytał, nawet jeżeli zapomniał, to wie. Ale może za mało się zastanawiamy, co to te owoce są i skąd się tak naprawdę biorą owoce. No bo jesteśmy w tych czasach zwłaszcza, a rok dwa tysiące szesnasty jest, jak to mówię, do szybkiego efektu. Do tego, że ledwo zasiejesz, to już wyrasta. A właściwie to się nawet już nie sieje, tylko się już zbiera, bo zasiali to może w dziewiętnastym wieku ktoś zasiadł, a teraz zasiał, a teraz to już tylko pora żniw. No więc jak chcesz sobie coś zjeść, to idziesz do pizzerii, od razu masz. Już czekasz dziesięć minut i mówisz, ale to długo się czeka. Jak próbujesz coś, nie wiem, no cokolwiek zrobić właściwie, albo zdobyć, to właściwie to jest na wyciągnięcie ręki i tylko, albo na wyciągnięcie portfela i właśnie większość rzeczy się robi tutaj szybko i załatwia szybko. Tak się przynajmniej wydaje, bo tak nam świat mówi, ale w rzeczywistości wcale tak nie jest. My po prostu nie widzimy, ile pracy jest potrzebne do tego, co my konsumujemy. No bo tak, tak już ten świat działa, że to, co się sprzedaje, to ma robić wrażenie czegoś, co było łatwo, lekko i przyjemnie. Jakby po prostu jest. Po prostu jest, nie? Jak korzystasz sobie z Dropboxa na przykład na komputerze, to po prostu on jest tam i wystarczy zapłacić i po prostu działa. Czyli ty sobie robisz sobie coś, e, jakieś pliki sobie zapisujesz na komputerze i one są gdzieś w tym Dropboxie, gdzieś się wysyłają, a potem one się automatycznie ściągają i to wszystko wygląda tak prosto, że aż dziwne, że ty sam nie jesteś w stanie tego zrobić. Wydaje się, że to jest do zrobienia w pięć minut, bo to takie proste. No takie jest złudzenia tak naprawdę, to przez lata pracowali nad tym ludzie, a w środku są bardzo trudne i bardzo skomplikowane rzeczy, które, żeby zrobić, to wymaga wiele dni, ludzi, pracy, wysiłku, nakładów, kosztów. I tak jest ze wszystkim. I z owocami też. Z owocami. Z owocami? Z, omo- z owocami, które mamy przynosić my tutaj. Jezus użył porównania owoców. Mógł użyć jakiegoś innego porównania. Owoce jakoś mu się tak skojarzyły z tym naszym pożytkiem, który od nas jest oczekiwany. Owoce to nie jest coś, co rośnie w pięć minut. I to się właśnie często zapomina, że to jest coś, co wymaga wysiłku, co wymaga jakiegoś planu przede wszystkim. No może być tak, że wyrośnie sobie dobra gruszka gdzieś przy dróżce i nikt się nad nią nie zastanawia i ona sobie gdzieś tam spadło, ziarno przy okazji gdzieś wyrosło i teraz jest. No może tak być, ale w większości przypadków taka gruszka w ogóle nie wyrośnie, a jeżeli wyrośnie, to będzie kwaśna i niedobra. E, najlepsze owoce i w największych ilościach rosną wtedy, kiedy ktoś się do tego przykłada, kiedy ktoś to wszystko zaplanuje i zrobi sobie sad i zasieje ten sad i czeka latami, aż wyrośnie pierwszy owoc, no bo drzewko chyba, ja się aż tak dobrze nie znam na rolnictwie, no ale tyle wiem, że drzewa nie rosną w ciągu miesiąca, że dzisiaj sadzonka, a za miesiąc już masz jabłko. To coś tak nie działa chyba. Poza tym owocują raz na rok przeważnie, więc też trzeba czekać. A my tacy nieprzyzwyczajeni do czekania i tak sobie myślimy i czytamy to, że owoce mamy przynosić i myśli sobie człowiek, że pójdzie se tu raz na kazanie, tu se przeczyta pół Biblii i następnego dnia będzie owoce przynosił. A jak nie przynosi, no to myśli sobie, coś jest ze mną nie tak, nie przynoszę owoców, widocznie jestem do dupy, co ze mnie za chrześcijanin. No to też jest głupie. No głupie jest z tego powodu, bo y, żaden owoc nie, przy... nie ma takich <laughs> owoców, choćby najlepsze drzewo było, to nie da się tego zrobić od razu. Musi wyrosnąć, trzeba o to dbać, trzeba to zaplanować, trzeba w odpowiedniej porze robić odpowiednie rzeczy z tymi drzewami, żeby te owoce wyrastały. I już, tak to jest skonstruowane. Jezus użył porównania z owocami. Może też i po to, i myślę, że po to, zdecydowanie, żeby nam zasugerować, że to jest długotrwały proces i wymaga nie tylko wysiłku, ale jeszcze dobrej organizacji. I nie należy się w ogóle zrażać tym, że zacząłeś coś robić, a owoców tu nie ma. Oczywiście, że nie ma, bo będą później.
Nie ma też z drugiej strony sensu zakładanie, że ledwo coś zaczniesz robić, a już będą owoce przychodzić jakieś. Nie przyjdą. Nie. Bo owoce przychodzą wtedy, kiedy przychodzą po jakimś czasie. Jeżeli się robi rzeczy szybkie, proste, krótkie, no to mogą być od razu owoce. Tylko że to są małe owoce, malutkie. Bo wszystko, co jest ważniejsze, co przynosi lepsze rezultaty, długotrwałe, bardziej takie mocne, nie? Yy, lepsze, to wszystko wymaga yy, większego wysiłku i dłużej trwa, żeby to owoce przyniosło. No możesz zbudować, postawić sobie namiot, namiot w godzinę. No to nawet krócej. Możesz sobie zbudować szałas w jeden dzień, ale jak chcesz sobie zrobić porządną willę do mieszkania, to zajmie lata. Czasem zanim ją zbudujesz. No, może pół roku, jak to zdolny. No ale nieważne, ile co zajmie, ważne, że koncepcja jest taka. Im bardziej coś jest pożyteczne, im lepszy to jest owoc w tym tłumaczeniu na biblijny, tym dłużej czasu i większą ilość organizacji trzeba temu poświęcić. I trzeba to sobie wbić do głowy, żeby ani z jednej strony nie wpaść w przygnębienie, że tyle robię, tyle robię, a tu nic, ani żeby z drugiej strony nie zacząć robić szybciutko i spodziewać się wyników, bo ich nie będzie pewnie. A w pierwszym wypadku też ich nie będzie, ale przynajmniej się robi ten wysiłek. Po prostu to, co dobre wyniki przynosi, to tak jak w ogrodzie, że zasiewasz, czekasz aż rośnie, pracujesz i pracujesz i pracujesz, a potem jeszcze trochę pracujesz, a na koniec dużo pracy w to wkładasz, a potem robisz dużo wysiłku i pracujesz, potem wołasz jeszcze parę osób, pracujesz. I w tym czasie nie widzisz nic, nic nie rośnie, nic nie rośnie, ale ty robisz swoje i robisz swoje, będziesz robił swoje dalej. Dlaczego? Bo jesteś upartym osłem, który się uwziął na to, że wiesz, gdzie będziesz szedł, tam idziesz, tam idziesz, tam będziesz robił te swoje rzeczy. I zrobisz te rzeczy. I miną lata, a ty nie zobaczysz nic, ani jabłka nawet, ani nic nie wyskoczy, nawet śliwka, nawet robak nie wyskoczy z tej śliwki, nic, nic, zero. A ty będziesz robił tam dalej. Dlaczego? No mówię dlaczego, jesteś upartym osłem. Jesteś upartym osłem, z którego się wszyscy śmieją. Jak z Noego, że budował jakiś statek na, na ziemi suchej przez sto lat. Ale ty robisz swoje, bo jesteś upartym osłem, tak jest, czyli chrześcijaninem. I który rozumie te rzeczy i ma mózg, bo słuchał na przykład takiego odwyku, albo przeczytał zwyczajnie w Biblii i wpadł na to sam. No, więc ty robisz swoje i masz tak robić i bardzo dobrze robisz, bo przyjdzie dzień, kiedy te drzewa w końcu dojrzeją i zgodnie z planem, zgodnie z tym, jak to wszystko jest zorganizowane, jak to działa, nagro- wynagrodzą ci tą całą cierpliwość i męczenie się, te drzewa, i przyniosą ci te owoce. I ty będziesz właśnie tym drzewem, co przyniesie owoce, yy, więc na koniec to, co chcę dzisiaj powiedzieć, to to, żeby cierpliwym być, pamiętać o tym, że to tak działa i robić, i robić swoje. I nie tyle, że dużo robić, tylko robić regularnie, robić równo I pewnie się czuć. I nie przejmować się, że nie ma owoców, bo to nie jest jeszcze pora na owoce na początku. Na początku jest pora na robotę. Ale robotę mądrą, robotę, która idzie w jednym kierunku zgodnie z planem. Masz plan, że te drzewa mają wyrosnąć i wydać owoc w odpowiednim czasie. I kiedyś tam wydadzą. A jak nie wydadzą, to się będziesz wtedy martwił i powiesz sobie, że zmarnowałeś parę lat. No i co? Też się tak zdarza. Ale nie ma innej drogi i nie ma innego wysiłku, bo porządne owoce zawsze zajmują czas. Tyle. To było coś do pomyślenia na dziś i na następny tydzień, i na parę tygodni. Mówił Martin Lechowicz dla odwyk kropka com. Dzięki za słuchanie. Dobranoc.